Czy wiesz, że istnieje sekret, z którego ogrodnicy korzystają od setek lat? Wystarczy posadzić dwie wyjątkowe rośliny obok czosnku jesiennego? To one odróżniają przeciętne, maleńkie cebule od ogromnych, soczystych i zdrowych, odpornych na choroby i szkodniki. Zanim zdradzę, o jakie rośliny chodzi, chciałbym poprosić Was o polubienie i zasubskrybowanie kanału. Wielu z Was ogląda nasz kanał regularnie, ale jeszcze nie kliknęło przycisku subskrypcji, a uwierzcie mi, czeka na Was wiele przydatnych trików, których nie możecie przegapić. Pierwszą rośliną jest nagietek. To prawdziwy strażnik ogrodu, jego zapach odstrasza wiele podziemnych i nadziemnych szkodników, zwłaszcza tych atakujących cebulę. Jego korzeń uwalnia substancje, które oczyszczają glebę z nicieni, drobnych pasożytów, które mogą spowalniać wzrost i zmniejszać plony. Sadząc nagietki obok czosnku, gleba staje się zdrowsza, a cebule rosną bez przeszkód. Drugą rośliną jest szpinak. Sądzony jesienią razem z cebulą, rośnie bardzo szybko, przykrywając glebę i zatrzymując wilgoć. Dzięki temu czosnek ma stale wilgotne i luźne podłoże, bez chwastów i przesuszenia. Szpinak nie pobiera składników odżywczych z cebuli, ale tworzy ochronny mikroklimat, w którym główki mogą rosnąć duże i soczyste. Połączenie tych trzech roślin, cebuli, nagietka i szpinaku zapewni naturalny, idealny duet. Cebula rośnie zdrowo, bez chorób i szkodników, nagietek chroni ją przed pasożytami, a szpinak zapewnia jej glebę bogatą w wilgoć i składniki odżywcze. Natura już dała nam rozwiązanie, tylko od nas zależy, czy z niego skorzystamy.